Cześć, z tej strony Koral Studio. Dzisiaj pokażemy wam coś innego. Nie będą to ani Lego, ani Lego Star Wars, ani nic w temacie Lego. No to bronia ASG. Zaczynamy. Pierwszą bronią jest P90 albo Glock 19. Nie jesteśmy do końca pewni, ponieważ widzieliśmy kilka takich ofert do osób, no, sorry, przepraszam, zapomniałem <laughs> słowa, ofert, które nazywa, to była ta broń, tylko była inaczej nazywana. Idziemy dalej. Tu teraz mamy cięższe, jest to Glock. 1 do 1, cały metalowy magazynek, dosyć masywny. I tu na przykład mamy pocisk i łuskę. Weźmy samą łuskę. Pasowałoby. No to tak. Ma blokadę. Jedyne, co jest chyba plastikowe, to jest spust. Jest bardzo fajna. Mi się przynajmniej podoba. Jest ciężka, choć jest jedną z takich mniejszych broni. Jest jedną z takich mniejszych broni, ale jest najciężka. Z tego wszystkich broni, które chcemy wam pokazać. Teraz mamy Colta M1911 A1. Jest to broń. Tu mamy, jest też 1 do 1, ma metalowe tą część. Tu maszynę Breeze na przykład plastikowy na celownik. Spust plastikowy, zabezpieczenie broni. Magazynek też plastikowy. Fajna broń. I ona jest największą bronią, ale jest bardziej lekka od Glocka. Pewnie dlatego, że jest tworzywo sztuczne użyte. No i tu już mamy Chińczyka totalnego. Chińczyka po prostu. Plastikowy. Nie działa. O, sprężyna wyszła. Trochę średnio, bo chcieliśmy wam pokazać też może jakiś test strzelania. No ale chyba nie wyjdzie. Nie wiem, co tu dużo mówić. Plastik fantastyk. Idziemy dalej. I teraz przejdziemy do kabły. O <laughs> przepraszam. I moje dziurawe ręce. No to tak, tu mamy kaburę do Glocka. Jest to kabura plastikowa. Wytrzymała. Na pewno broń wam nie ucieknie. I jest raczej tylko do Glocka. Colt się nie zmieści. To no zmieści się, tylko może wypaść.
To się zmieści, ale wypadnie. No a Colt tu wchodzi pięknie. Coś tu na pewno moim zdaniem chyba są jeszcze jakieś bronie, które weszły do kabury, no ale my takiej broni nie mamy. No i tak, tu mamy broń, kaburę, przepraszam, dużą. Jest to kabura uniwersalna, ma trzy typy, no ma trzy zabezpieczenia. Weźmy sobie Colta. Pierwsze zabezpieczenie. Clips. O. O. Drugie zabezpieczenie, rzep, które możemy, jak nie chcemy, to możemy tu sobie przyczepić. O. I ściągacz. Nie wyjdzie. Bez ściągacza nie wyjdzie. Bez nie wyjdzie. No to tak. Miejsce na rzep. Miejsce na magazynek. Szkoda, że tu nie jest regulowane. Jedyna chyba wada. Na magazynek. Jest przystosowana do przyczepienia na przykład na kamizelce. Ma dużo, dużo mole. Ma regulowany dół. Można przystosować do takiej na przykład broni. Chociaż nie wiem, czy to jest potrzebne. To tak. Teraz przejdziemy do czegoś innego. Tu mam czapkę. Jest to czapka. Nie jestem pewny, nie dam sobie za to ręki uciąć. Z rodziny Pękot. Ma trzy miejsca na rzepy. Jest regulowana rzepem. Jest bardzo wygodna. No i dosyć fajny materiał. No to tak. Teraz będzie coś nie do końca z ASG, ponieważ będą to kajdanki. No chyba nie będziemy kolegów kuć na ASG, nie? Do drzew. No to tak. Z kluczykiem oczywiście. Są to prawdziwe kajdanki, można tym zapiąć człowieka. To są oryginalne kajdanki policji. O, tu nie da się w ogóle, ale w tą stronę tak. I teraz nie, niby ten. No to słuchajcie. Teraz ten. Jeżeli by ktoś pisał, że tak naprawdę teraz tak nam... Chciałem coś powiedzieć. O. Jeżeli by ktoś pisał, że to nie są oryginalne, bo przecież można byłoby tak ruszyć, nie? I tu sobie tak. Nie no, spoko, tyle że tu masz ciągle rękę, nie? Więc raczej by się nie dało. I oczywiście klucz. No i może jeszcze ostatni taki szybki rzut. Mamy tu trochę naboi. Są to łuski od strzelby chyba jakiejś, albo snajperki myśliwskiej. Tu mamy od Glocka.
Tu mamy łuskę od Glocka i dalej pociski od Glocka. I to jest wszystko, co chcieliśmy wam pokazać. Mam nadzieję, że będzie tych takich filmików coraz więcej, bo chcemy też spróbować czegoś innego. To na wszystko. Dzięki za oglądanie i pa.